No właśnie, niezwykłe spotkanie. Bohaterzy dzisiejszej Ewangelii to oczywiście rodzice Jezusa, Maryja i ziemski opiekun Józef, Symeon oraz prorokini Anna i sam Jezus, i naturalnie także gdzieś obecny, wspomniany w tym fragmencie jako ten sprawca tego spotkania, Duch Boży, Duch Święty. Za natchnieniem Ducha przyszedł Symeon do świątyni i kiedy wnosili dzieciątko Jezus, wziął je w objęcia. Ten człowiek, bo chcę troszkę na nim się skupić, troszkę też na innych jeszcze postaciach, był niewątpliwie, tak jak notuje ewangelista Łukasz, sprawiedliwy i pobożny. Te dwa słowa w tradycji starotestamentalnej mają szczególne znaczenie. Człowiek sprawiedliwy to nie tylko ten, który wypełnia prawo, kto jest uczciwy, ale ten, który jest miły Bogu, jest przy sercu Boga, pobożny, zapewne wiernie jako kapłan służył i wyczekiwał z nadzieją. Zobaczmy, jak to jest ważne też i dla nas w dzisiejszych czasach, takich trudnych, zaplątanych. Wyczekiwał z nadzieją pociechy Izraela. I tak sobie wyobrażamy tego starca, też tak na obrazach różnych jest, może tymi drżącymi dłońmi, takimi już powykrzywianymi, w wyglądzie już starego człowieka. Bierze w objęcia to małe dziecię. Ja sobie przypominam, wzruszający, przepraszam, ale przypomniałem sobie mojego świętej pamięci dziadzia, który swoją prawnuczkę trzymał w ręku i tak wtedy też o nim pomyślałem właśnie, kiedy miał już tam 80 chyba 5 czy 6 lat. Właśnie w tym momencie, jakby w tym geście tego wzięcia w ramiona to dziecko, można powiedzieć, że wypełniło się całe życie. Już to życie jest pełne, podsumowane. Przecież tak wielu z nas tutaj też jest starszych. Mieliście przecież na rękach takie małe dziecko, nie? Może nawet i swojego wnuka, prawnuka kto miał? Kto miał na rękach prawnuka swojego? Naprawdę nie ma? To życzę wam. Może się uda, co? Trzymać na rękach prawnuka. No właśnie i to jest taka myśl, nie? Że człowiek, jeśli jest wierny Bogu, Jego Słowu i tej obietnicy, to dozna tej łaski, dozna radości pełnej, takiej, która właśnie wynika z tego spotkania z realną właśnie wypełnieniem realnej obietnicy.
I teraz wyobraźmy sobie dzieciątko Jezus, kim ono jest. Przychodzi na świat po tylu wiekach oczekiwania, na rękach Maryi, niewiasty, kobiety. A przecież ta pierwsza kobieta Ewa z Adamem w raju w tak wielkie zło wprowadzili człowieka. A tutaj kobieta przynosi dziecię. To dziecię jest wypełnieniem wszelkich obietnic. Jest tym światłem na oświecenie pogan. Jest chwałą Izraela. Jest tym znakiem przeznaczonym na upadek i na powstanie w Izraelu i tym znakiem, któremu sprzeciwiać się będą. Więc co musiała czuć Maryja, Józef, Symeon, także ta prorokini Anna, która jest tym uosobieniem również w tej Ewangelii tych, za których chcemy dzisiaj się modlić, siostry i braci zakonnych, tych, którzy wiernie służą Bogu. Tutaj w kościele, znaczy w świątyni prorokini Anna tak wiele lat służyła. Pewnie koło, może nawet i koło 50 lat służyła w świątyni. Są takie siostry zakonne przecież. I właśnie w ten dzień chcemy, siostry i bracia, przychodzić do świątyni i przynosić w naszych dłoniach te gromnice. One są tym symbolem Maryi, która niesie to światło na oświecenie pogan. Ta świeca, wosk, czy stearyna, czy z czego tam to zrobione, dzisiaj to nie ma woskowych świecy za dużo, chyba że ktoś przyniósł woskową świecę, to chwała mu, że znalazł i kupił taką. Bo ciężko jest zdobyć, nie? No, ale uda się, więc ta świeca sama w sobie jest tym symbolem Maryi, a to światło, które zapalamy, to Jezus, którego chcemy nieść tak jak Maryja innym. I ta piękna tradycja, że te gromnice zapalano kiedyś w oknach, do dzisiaj u mnie w domu mama zapala, pioruny biją wokół, a gromnica świeci w oknie. Choć oczywiście są piorunochrony, jest elektryczność, już nie ma tak jak kiedyś, że światło wyłączali na czas burzy, czy samo jakoś się wyłączało, czy wskutek awarii. Ale jest w tym wszystkim ukryta bardzo wielka prawda, że na tym świecie z różnych stron ten diabeł, szatan ciska te gromy. To zło jest obecne i tak jak na wielu obrazach pięknych też Maryja, tutaj kobieta Maryja idąca przez śnieg, zaspy, taki obraz malarza i tą gromnicą odpychająca, płonącą te wilki, które przychodzą. Wilki też, ten szatan, który przychodzi. No tak sobie pomyślałem dzisiaj, w sumie to trochę tych gromów tam w ostatnim czasie gdzieś się pojawiło, nie? Na różnych tam ścianach i w mediach takich symboli, prawda? Które inni wzięli za swoje, za swój symbol, grom, błyskawica, coś złego, coś, co przynosi śmierć, nie?
Więc może właśnie nawet w dzisiejszych czasach ta gromnica, czyli chroniąca przed, odpychająca gromy, no bo tak ludzie wierzyli, że tak właśnie jest. Może właśnie ta gromnica, którą dzisiaj przynieśliśmy do kościoła, może nawet warto, żeby płonęła, kiedy będziemy wiedzieć o wydarzeniach, które będą nam przypominały burzę. Pomyślmy, czy by wtedy nie byłby czas na to, żeby tę gromnicę też zapalić. A nawet w zimie też się zdarzają burze i gromy ciskają. O tym pomyślmy. Jezus światło na oświecenie pogan. Tak wielu dzisiaj żyje, jak poganie żyją. Gorzej nawet, żeby nie powiedzieć jak zwierzęta. I potrzeba nam, abyśmy wyszli i oświecili ich blaskiem Chrystusa zmartwychwstałego, bo tak naprawdę, tak jak mówiłem wielokrotnie, to dziś Jezus ma nasze ręce, nasze nogi, nasze usta, naszą życzliwość, miłość, przebaczenie, cierpliwość. I to też jest potrzebne i ważne. I abyśmy mieli tyle odwagi i cierpliwości, tak jak ów Symeon, tak jak Maryja, która usłyszała wtedy te gorzkie, trudne słowa, że jej serce, duszę miecz przeniknie, ale po to, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu. Pokorna służebnica, która nie bała się podjąć konsekwencji tej własnej decyzji, przyjęcia Jezusa pod swoje serce. Dzisiaj tak wielu ludzi zastanawia się, szczególnie właśnie matek i potencjalnych matek, jak to jest, jak to będzie przyjąć dziecko. To trudne dziecko także, chore, cierpiące. Czy dam radę, czy wytrzymam? A może niektóre też myślą, dlaczego jestem do tego zmuszana? To są trudne dylematy, trudne pytania, ale Maryja swoją postawą daje nam konkretną odpowiedź, co należy czynić, komu zawierzyć, komu zaufać. A ten, kto zaufa Bogu, się nie zawiedzie. Nie zawiedzie. Choć może serce przeniknie miecz boleści i będzie bardzo trudno, i będzie płacz w poduszkę, i żal, i smutek. Ale właśnie Bóg daje to ukojenie i spełnia swoje obietnice już za życia. Często tak myślimy, że Bóg wynagrodzi nam te trudy, które gdzieś tam nosimy w niebie. Tam będzie nagroda. To prawda.
Ale nie tylko wtedy, bo już tutaj na ziemi, zresztą to w Ewangelii jest napisane, że stokroć tyle otrzymam tu i teraz, braci, sióstr, domów i wśród wszelkiego błogosławieństwa. Więc wyczekujmy z nadzieją, tak jak ów Symeon, tak jak prorokini Anna, wyczekujmy z nadzieją wypełnienia Bożych obietnic, także i w naszym życiu. Trwajmy cierpliwie z tymi zapalonymi pochodniami naszej wiary, z tą płonącą świecą, która też niech również mocno nam przypomina Chrzest Święty, gdy też nad nami inną świecę ktoś odpalił i przekazał nam wiarę. Bądźmy mu wdzięczni. I sami też módlmy się za tych, którzy w sposób wyjątkowy wybrali Chrystusa, służbę przy Jego ołtarzu, służbę w tym wypełnieniu tych trzech cnót czystości, ubóstwa i posłuszeństwa. To niełatwa droga. I dzisiaj też myślimy szczególnie o tych siostrach naszych w Dysie. Pośród wielu innych zgromadzeń to jest, wydaje się to takie szczególne zakon zamknięty, klauzurowy, gdzie w takim wymiarze bardzo radykalnym te siostry trwają dniem i nocą na modlitwie, też oczekując i naszego wsparcia materialnego, ale też my sami możemy za ich przyczyną, ich modlitwą wstawienniczo polecać różne trudne sprawy. Nie bójmy się też tego, może nawet pojechać, wysłać jakąś kartkę, czy zadzwonić jak najbardziej. Odbiorą, jest siostra, która zewnętrznie to wszystko ogarnia. W tym właśnie doświadczeniu też tej proroki Anny również odnajdźmy w Kościele i to swoje miejsce tych ludzi, którzy także będą chcieli nas wspierać w tych trudnych i ważnych momentach naszego życia, naszych bliskich. I niech to słowo Ewangelii Świętej także napełni nas mocą, mądrością i łaską Bożą, tak abyśmy z odwagą mogli kroczyć dalej drogą ku zbawieniu. Amen.